Przede wszystkim trzeba pamiętać, że w takim turnieju ogromną rolę odgrywa doświadczenie. W tegorocznej edycji mieliśmy taką sytuację, że mieliśmy trzech debiutantów i pięciu zawodników z doświadczeniem w tego typu turnieju. Mieliśmy dwóch zawodników, którzy mieli już za sobą także mecz o Mistrzostwo Świata. Fabiano Caruana przegrał, podobnie jak Jan Niepomniaszczij z Magnusem Carlsenem, więc ci zawodnicy byli naturalnie w gronie bardzo ścisłych faworytów z uwagi na doświadczenie, czyli po prostu w historii już kiedyś ten turniej wygrali. Wiedzą, jak to jest i wiedzą, co trzeba zrobić, żeby taki turniej wygrać. Chińczyk Ding, oczywiście również bardzo doświadczony szachista, który awansował w taki może troszkę tajemniczy sposób, bo w ostatniej chwili okazało się, że brakuje mu kilkunastu partii do limitu, żeby mógł awansować z rankingu. No i Chińczycy wymyślili taki bardzo zabawny turniej w Chinach, gdzie zagrało czterech arcymistrzów, cztery koła, więc każdy z każdym spotkał się cztery razy i Ding wygrał ze wszystkimi rywalami po trzy i pół z czterech, a oni ze sobą podpisali wszystkie remisy, więc taki turniej no tylko po to, żeby Ding wypełnił limit partii i nie stracił rankingu. Z drugiej strony podejrzewam, że wiele federacji szachowych by się zdecydowało na podobny krok i podobną formułę turnieju, żeby zawodnikowi zapewnić udział. No a nasz reprezentant na drugim biegunie, obok Richarda Rapporta i młodej wschodzącej gwiazdy już francuskich szachów Alirezy Firouzji, no to byli debiutanci i po prostu zapłacili cenę za swój debiut. Wrócą na pewno mocniejsi.
Oni byli skazywani na porażkę od razu? Czy w szachach, jak w innych sportach, czasami zdarzają się jakieś ogromne niespodzianki?
Teoretycznie Alireza z uwagi na ostatnie wyniki turniejowe, na bardzo dobre statystyki z tymi czołowymi zawodnikami, wydawało się, że jest tak naprawdę faworytem. Natomiast z punktu widzenia chyba szachowej psychologii tym faworytem nie był. Ja prywatnie miałem poczucie, że faworytem głównym i ścisłym jest Fabiano Caruana, Amerykanin włoskiego pochodzenia, reprezentujący zresztą Włochy przed laty. Czy zwycięstwo Jana Niepomniaszczego jest niespodzianką? Niespodzianką być może tak, na pewno nie sensacją, bo na pewno obok Dinga i Caruany musiał być w gronie faworytów. Natomiast w takim turnieju trzeba pamiętać o tym, że wygrać może każdy. Mamy ośmiu czołowych zawodników i tak naprawdę powiedzenie, że ktoś, kto tam się znalazł, znalazł się na przykład w przypadku i nie ma szans, to jest nadużycie.
To było ogromne wydarzenie w środowisku szachowym polskim, awans Jana Krzysztofa Dudy do tego turnieju.
Tak, zdecydowanie tak. Przeżywaliśmy to rok temu latem na Pucharze Świata. Ja kiedyś prywatnie wyraziłem taką opinię wśród znajomych, że jeżeli Jan Krzysztof Duda awansuje do turnieju pretendentów, to na pewno nie z Pucharu Świata. Z Pucharu Świata jest to bardzo trudna ścieżka, trzeba wygrać wiele meczy. System pucharowy ma taką cechę, w Pucharze Świata to są tylko dwumecze szachów klasycznych, więc w sytuacji, gdy przegrywam pierwszą partię, muszę wygrać drugą, a potem liczyć na szczęście w dogrywce. Tam dogrywka na Pucharze Świata ma wiele, wiele partii i gra się kilka partii szachów szybkich, kilka partii szachów błyskawicznych. Jak to nie przynosi rozstrzygnięcia, gramy tak zwany Armagedon, w którym czarne mają mniej czasu, ale wystarcza im remis. Tylko ten Armagedon to z reguły jest rozgrywany o godzinie dwudziestej drugiej albo trzeciej czasu lokalnego, więc po całym dniu tych dogrywek i po dwóch partiach klasycznych w dwóch poprzednich dniach. To jest ogromny wysiłek, także po prostu czysto fizyczny. Dla mnie osobiście było to ogromną niespodzianką, że Janek awansował właśnie z Pucharu Świata. Z przyjemnością oglądało się zwłaszcza ostatnią partię z Siergiejem Karjakinem, gdzie praktycznie zdemolował bardzo doświadczonego, rutynowanego zawodnika, który także grał przecież w meczu o Mistrzostwo Świata Magnusem Carlsenem, więc doświadczenie ogromne. Po drodze pokonany Carlsen w szachach szybkich. To było wydarzenie. Myślę, że to było nawet większe wydarzenie niż teraz, bo sam fakt awansu był już wielkim przełomem dla polskich szachów. Ci, którzy patrzyli na chłodno na ten turniej w Madrycie, chyba sobie zdawali sprawę, że to jedno, jedyne miejsce na dzień dzisiejszy dla Janka może być nieosiągalne i po prostu trzeba zebrać doświadczenie, które przy kolejnym awansie, może z rankingu, może znowu z Pucharu Świata, to się okaże w przyszłości, po prostu zaprocentuje i będzie po prostu łatwiej rywalizować.
Popularny Nepo, czyli Nepomniaszczy, grający pod flagą FIDE Rosjanin, ma szansę z Magnusem Carlsenem. Czy Carlsen jest na razie nieosiągalny dla nikogo na świecie?
Wrócimy na chwilę do historii, bo była już taka sytuacja, że mistrz świata odmówił gry pretendentem. Robert Fischer stwierdził, że z Karpowem nie gra i teraz Magnus takie przekazy medialne wypuszcza, że być może nie będzie grał tego meczu. Otwarcie mówił, że on będzie grał mecz tylko z Alirezą Firouzją, czyli z młodym zawodnikiem, z którym rzeczywiście ryzykuje porażkę. No Firouzja wiadomo, że zakończył turniej pretendentów bez prawa do awansu i teraz pierwsze pytanie to jest takie, czy ten mecz się z Magnusem odbędzie. Jeżeli nie, to o ile orientuje się w zawiłościach regulaminowych, czeka nas mecz Niepomniaszczego z Nakamurą. Jeżeli odbędzie się mecz Niepomniaszczy Carlsen, to wydaje mi się, że znowu to doświadczenie, tak, powróci. Niepomniaszczy już ten jeden mecz przegrał, powinien wrócić mocniejszy. W ogóle w nowożytnych czasach mamy taką sytuację po raz drugi. Viswanathan Anand w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy Magnus Carlsen wygrał jedyny raz w historii turniej kandydatów, przegrał mecz o Mistrzostwo Świata z Magnusem. Natomiast potem wygrał turniej pretendentów i dostał prawo do rewanżu. I w tym rewanżu trzeba przyznać, że wrócił mocniejszy i w pewnym momencie nawet stwarzał realną presję na Carlsena. Ostatecznie mecz przegrał, ale już na gruncie czysto sportowym, a nie na gruncie takiej demolki jak w meczu pierwszym rok wcześniej. Tutaj też mogliśmy mówić o takiej szachowej demolce, psychologicznej demolce w pierwszym meczu i dlatego uważam, że Niepomniaszczy wróci po prostu mocniejszy, z większymi szansami.